Witam Was na drugiej części filmiku, gdzie odpowiadamy na najczęstsze pytania sprzedawców. Pytanie pierwsze. Wyróżnienie czy adsy? Przede wszystkim należy zacząć od tego, czym w ogóle różnią się te dwie metody promowania. No i tutaj wyróżnienie pozwala na wyświetlenie oferty na górze wyników wyszukiwania, a także jej pogrubienie albo podświetlenie. Zaletami wyróżnienia są na pewno łatwy sposób na zwiększenie widoczności oferty oraz brak konieczności regularnej kontroli, jak to jest w przypadku adsów. Z kolei wady to dodatkowa prowizja od oferty wyróżnionej, na co polecam szczególnie uważać. No i dotyczy tylko wyświetlania na listingu, gdzie w przypadku adsów mamy też inne miejsce emisji. Z kolei jeśli chodzi o adsy, są to reklamy płatne w systemie kosztu za kliknięcie. No i pozwalają na bardziej zaawansowane targetowanie oferty, ale to już w zakresie reklam graficznych głównie. Zaletami adsów jest kontrola nad budżetem. Płaci się tylko za kliknięcia, koszt za kliknięcia można sobie ustawić, budżety maksymalne i wszelkiego rodzaju ograniczenia też można sobie tam ustawić, także na pewno trudniej się zaskoczyć niż tak jak w przypadku adsów. Analiza i raportowanie, czyli dzięki danym statystycznym z jakiegoś okresu możemy ustawiać odpowiednie C P C, możemy generować sobie raporty, na podstawie których możemy wybierać produkty czy do wyróżnień, czy analizować, gdzie należy poprawić opis, gdzie ikonę i tak dalej. Kolejna zaleta to różne miejsca emisji, tak jak wspomniałem przy wyróżnieniach, że tutaj możemy pokazać się i w lewej kolumnie, i na stronie głównej, i, i w innych miejscach. Przede wszystkim nad y, ofertą wyróżnioną, to jest y, chyba główna zaleta. Z kolei jeśli chodzi o wady, są bardziej skomplikowane, trzeba poświęcić czas na analizę, na, na ustawianie tych reklam tak, żeby były optymalne. No i kolejna wada to popularne produkty mogą mieć dużą konkurencję, co wpływa na wysokość stawki C P C. Jeśli konkurencja jest duża, to prawdopodobnie też prześciga się ze sobą w wysokości stawki C P C. No i takim słowem podsumowania. Obie metody mogą być skuteczne tylko wtedy, jeśli te oferty będą dopracowane. Tak naprawdę to, czy ostatecznie klient się zdecyduje, zależy właśnie od tego, co znajdzie w środku, kiedy już kliknie w nasze adsy czy w naszą ofertę wyróżnioną. A jeśli zależy nam na szybkim wystartowaniu oferty albo na przykład wbiciu się na pierwsze miejsce w kategorii, możemy spróbować też taktykę z wystartowaniem aukcji razem z wyróżnieniem i reklamowaniem jej w adsach. To też może wpłynąć na niższą stawkę C P C, także naprawdę polecam przetestować tę metodę. Czy też widzimy spadki w sprzedaży na Allegro?
Cóż, poza kontami sezonowymi to tak naprawdę raczej notujemy wzrosty. Ewentualnie jest pewien poziom, yy, że tak powiem, podtrzymywany. Właściwie na tyle rzadko zdarzają się jakieś spadki, że wydaje mi się, że to, to jest pewnego rodzaju wymówka. Sprzedaż spada, ale to u każdego. To kiepska droga do gdzieś tam budowania, budowania swojej sprzedaży. Jeśli nadążamy za zmianami, funkcjami, trendami rynkowymi, jeśli analizujemy konkurencję i rynek, no to raczej sprzedaż powinna rosnąć, jeśli nie robimy czegoś bardzo źle. Jeśli jednak nie macie czasu albo, nie wiem, pomysłu, jak dać rozpędu swojej sprzedaży, no to fajną okazją jest zaczynający się okres tak zwanych żniw w e-commerce, czyli ostatni kwartał bieżącego roku. Lada chwila na nasz kanał wpadnie filmik od Michała, który powie Wam, jak właśnie przygotować się do tego ostatniego kwartału na Allegro. No i powie on między innymi o zmianach dotyczących długości tytułów, powie o tygodniowej edycji Allegro Days zarówno na polskim, jak i czeskim Allegro, a także o, o tym, jak codziennie analizować wizyty konkurencji w Analytics, tak aby ta konkurencja nam nie uciekła. No i już teraz zapraszam Was do obejrzenia i śledzenia naszego kanału. Jak prawidłowo skonfigurować Baselinker? Poprosiłem o wsparcie znanego vlogera Krzyśka, który po prostu powie Wam, co jest pięć.
Hej, hej. Na pytanie, jak skonfigurować Baselinker, jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź, czyli skonfigurować go pod swoje potrzeby. Pokażę dzisiaj tutaj kilka rzeczy, które powinny przekonać niezdecydowanych do rozpoczęcia korzystania z tego narzędzia. Jeżeli są też tutaj osoby, które korzystają z takich podstawowych jego funkcji, to mam nadzieję, że po tym, co Wam pokażę, poczujecie się zainspirowani do tego, żeby wejść w Baselinkera trochę głębiej. I teraz tak, kiedy wpada nam zamówienie, no to musimy do niego wygenerować etykietę, wystawić dokument sprzedażowy, wysłać maila do kupującego z numerem przesyłki i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli nie mielibyśmy Baselinkera, to musielibyśmy to robić w kilku różnych miejscach. Baselinker nie tylko pozwala nam to robić w jednym miejscu, ale też pozwala nam zrobić to za jednym kliknięciem myszki. Zdefiniowałem sobie tutaj automatyczną akcję, ten przycisk, po którego kliknięciu tworzy mi się od razu etykieta do zamówienia, tworzy mi się faktura, zmienia się status i wysyłam od razu maila do kupującego. Więc po jednym kliknięciu to wszystko się tutaj dzieje. No i tutaj na niebiesko mi się przetwarza, więc widzę, że coś się dzieje. Na razie tutaj Baselinker działa z moim żądaniem i wszystko jest zielone, czyli wszystko się udało. Czyli utworzyła się przesyłka, utworzyła się faktura, wysłaliśmy maila do kupującego i zmieniliśmy status zamówienia i widzimy, status jest wysłany, wcześniej było nowe. Mamy fakturkę wystawioną. Dodatkowo został wysłany mail do kupującego i tutaj mamy taką skrzynkę tymczasową założoną pod to zamówienie. I widzę tutaj trzy sekundy temu przyszło, zam- przyszło to zamówienie przed sekundą. No i mamy tutaj szablon maila, czyli zamówienie jest gotowe, podstawiło mi się imię i nazwisko kupującego.
Tutaj podstawiłby mi się numer przesyłki, natomiast to jest takie konto testowe, więc nie generowałem tutaj ważnej etykiety, więc tutaj nie mam numeru. Natomiast chodzi o pokazanie tutaj całego systemu, więc jestem w stanie tak naprawdę za jednym kliknięciem obsłużyć całe zamówienie. Dodatkowo Baselinker to nie tylko obsługa zamówień, ale też zarządzanie naszymi ofertami na różnych marketplace'ach. I tutaj jestem w zarządzaniu aukcjami Allegro. I jeżeli bym dla tych ofert chciał dokonać jakiejś takiej prostej zmiany, na przykład zmienić tytuł, no to musiałbym normalnie wejść w Allegro, w każdą ofertę, albo generować sobie eksport z Allegro i potem go wgrywać. No jest to uciążliwe. Natomiast w Baselinkerze wystarczy, że zaznaczę sobie oferty, w których chcę dokonać jakiejś zmiany. Wejdę sobie w aktualizuj aukcję konfigurator i ja chcę zmienić tytuł. Czyli szukam sobie tutaj zmiany tytułu, zmień tytuł aukcji i chcę słowo miękki zamienić na duży. Czyli zmień frazę w tytule i zmieniam tutaj miękki na duży. Wykonaj. OK. I przetwarza mi się to wszystko. Otworzę sobie od razu w nowej zakładce jedną z tych aukcji. OK. Wszystko się zakończyło, więc jak odświeżę stronę, to miękki powinno zmienić się na duże. Sprawdźmy. I myk, mamy duży. Więc zmieniło się w Baselinkerze, czy zmieniło się na Allegro? Duży koc akrylowy. Więc jest super. I to jest tylko jedna z podstawowych takich zmian, które możemy dokonać. Tych zmian jest dużo więcej. Jesteśmy w stanie wyszukiwać i zmieniać słowa w opisie oferty, jesteśmy w stanie zamieniać zdjęcia, robić wiele, wiele więcej rzeczy, niż czasami nawet pozwala na to sam panel Allegro. Więc gorąco zachęcam tutaj do zarządzania ofertami z poziomu zarządzania ofertami integracji z Allegro, ponieważ jest to ogromna oszczędność czasu, szczególnie jeżeli mamy dużo ofert. I kolejną rzeczą, już taką końcową na dzisiaj, jest pokazanie, w jaki sposób jesteśmy z takich średnio atrakcyjnych ofert, z takimi dość ubogimi opisami, robić rzeczy, które są dużo fajnie, dużo fajniejsze wizualnie. I tutaj mam ofertę kołder, która ma taki dość ubogi opis. Nie ma tutaj żadnych zdjęć w tym magazynie Baselinkera. I jeżeli bym ją wystawił w taki najprostszy sposób, no to będzie to bardzo ubogi opis, tylko to tutaj, nie będzie żadnych zdjęć. Natomiast jeżeli ja bym chciał wystawić bardzo dużo ofert, na przykład przez Allegro, muszę to robić albo ręcznie, albo, albo importem, jest to rzeczywiście czasochłonne, ale w Baselinkerze mamy narzędzia w postaci szablonów, które pozwalają nam zdefiniować sobie taki orientacyjny układ oferty. Czyli jeżeli ja chcę, żeby ona wyglądała w ładny sposób, to mogę zdefiniować szablon, który tutaj zostanie wykorzystany. I na początku ja chcę, żeby w tej ofercie pojawił mi się tytuł aukcji, chcę, żeby w pierwszym miejscu pojawiło się zdjęcie produktu, żeby pojawił się opis, pojawiło się zdjęcie. Robi się to bardzo prosto, ponieważ dodając kolejne sekcje, jestem w stanie tutaj na przykład dodawać sobie kolejne sekcje, jestem w stanie tutaj zmieniać zdjęcia i kiedy mam taki szablon zdefiniowany, no to przystępuję do wystawienia oferty. Pokażę to na jednej ofercie, ale jeżeli miałbym tutaj pięćdziesiąt, to robi się to w zasadzie tak samo. Utwórz ofertę w Marketplace. Tutaj no, nie chcę produktyzacji.
I pod tytuł oferty został podstawiony tytuł, nazwa produktu, czyli to. To jest do zmiany, natomiast nie będę tego teraz ruszał. Upewniam się, że szablon aukcji to jest ten, który zdefiniowałem, czyli testowy. I klikam podgląd. I co my tutaj mamy? Nazwa to jest oczywiście to z magazynu Baselinkera. Tutaj jest wstawiona kopia nazwy oferty. Mamy zdjęcie produktu, mamy opis, ten, który mieliśmy w Baselinkerze. Mamy drugie zdjęcie i taka oferta wygląda zdecydowanie lepiej, aniżeli to, co mieliśmy tutaj. I jestem w stanie taki szablon zastosować dla tak naprawdę wszystkich produktów, które mam w magazynie. Nieważne, czy wystawiam dwie oferty, czy pięćset. Dla każdego taki szablon może zostać zastosowany. I też mogę potem ten szablon zmieniać z poziomu zarządzania ofertami, więc bardzo mocno to usprawnia wystawianie ofert i pozwala nam stosunkowo niedużym wysiłkiem poprawić ich wygląd i wybić się poza, poza naszą konkurencję. Więc gorąco Was zachęcam do tego, żeby korzystać z tych dodatkowych funkcji Baselinkera, żeby wejść w niego trochę głębiej, żeby skonfigurować go pod swoje potrzeby. My chętnie w tym pomożemy.
No i pytanie czwarte. Czy da się faktycznie zarobić na innych marketplace'ach? Spróbuję odpowiedzieć na to w taki sposób. Załóżmy, że jesteś polskim sprzedawcą, który kupuje w polskiej hurtowni jakiś towar, załóżmy artykuły kuchenne i, i po prostu sprzedaje go, naliczając swoją marżę. Ten sam asortyment sprzedaje, przyjmijmy, dziesięciu, dziesięciu innych sprzedawców. No i ilu z nich sprzedaje na Allegro? Myślę, że ośmiu na dziesięciu. No ale ilu z nich sprzedaje na rumuńskim eMAGu? Ilu z nich sprzedaje na niemieckim Amazonie? No właśnie. No i idąc właśnie tym tropem, yy, poświęciliśmy czas na poznanie tych marketplace'ów i zaczęliśmy oferować prowadzenie tam sprzedaży. Na ten moment yy, na samym eMAGu mamy około osiemdziesięciu partnerów, których obroty to około dwadzieścia do trzydziestu procent ogólnych obrotów w sprzedaży internetowej. A o tym, co czeka nas na tej platformie, już jutro o dziewiętnastej opowie Bartek w webinarze Jak zacząć sprzedaż na eMAG? Praktyczne wskazówki. Bardzo zachęcam do uczestnictwa. Link oczywiście w opisie filmu. Co zaś się tyczy niemieckiego Amazona, obecnie prowadzimy tam około trzydziestu kont i tutaj mamy takie ciekawe konto z branży meblowej, którym możemy się pochwalić. Jego obrót na Amazonie odpowiada za sześćdziesiąt procent jego całkowitej sprzedaży. O samym zaś Amazonie opowie Przemek, który dzisiaj o dziewiętnastej prowadzi webinar pod tytułem Czemu twoje produkty na Amazonie się nie sprzedają? Standardowo link będzie w opisie, zachęcam do wysłuchania, co tam też Przemek ma do powiedzenia w temacie Amazona. Ode mnie to wszystko. Niezmiennie czekam na wasze pytania i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!